Siódma bitwa o Ruusan była końcem nowych wojen Sithów, a Bractwo Ciemności zostało całkowicie zlikwidowane przez siły Republiki oraz Jedi. Zakon przekonany był o swoim triumfie, a Republika, po trwającej całe stulecie erze zwanej Mrocznym Wiekiem Republiki, zaczynała się odbudowywać. Sithowie uważani byli za całkowicie wymarłych, lecz tak jednak ostatecznie nie było. Ostatni Lord Sithów przetrwał konflikt światła i ciemności, Darth Bane, który w tajemnicy zreformował zakon Sithów, wprowadzając nową filozofię wraz z planem mającym na celu ostateczne zwycięstwo. Ta doktryna stała się przewodnią ideą Sithów na kolejne tysiąc lat i została ustanowiona, aby zaradzić całkowitemu zniszczeniu Sithów, biorąc pod uwagę sytuację, w której znaleźli się pod koniec nowych wojen Sithów tysiąc lat przed bitwą o Yavin. Doktryna Bane'a była planem opracowanym przez Lorda Sithów, mającym na celu zniszczenie zakonu Jedi oraz Republiki. Świadomy tego, że Jedi i Republika były zbyt umocnione, a Sithowie zbyt słabi, aby wielki plan mógł zostać zrealizowany za jego życia, Darth Bane opracował go dla przyszłych Lordów Sithów, którzy mieli podążać i realizować wyznaczone cele. Zasada dwóch nie była tylko zwyczajnym eksperymentem. Powstała nie bez powodu i była oparta na wielu ważnych wydarzeniach z życia samego Bane'a. Dlatego, aby zrozumieć, dlaczego Bane ustanowił zasadę dwóch, konieczne jest zapoznanie się z jego ścieżką odkrywania starożytnej wiedzy i filozofii Sithów, które stworzyły jej fundamenty. Kiedy pod koniec nowych wojen Sithów odkryto, że Bane, noszący wówczas imię Dessel, był wrażliwy na moc, trafił on do Akademii na Korribanie, gdzie miał szkolić się na Sitha. Po przybyciu na Korriban, Bane poświęcił się zgłębianiu archiwów Akademii, które zawierały liczne zapisy dotyczące historii Sithów i samej ciemnej strony mocy. Aczkolwiek Bane musiał przerwać dalsze studiowanie, aby skupić się wyłącznie na swoich zdolnościach psychicznych i fizycznych. Jednak przekonał swoich mistrzów, aby powrócić do archiwów w poszukiwaniu wiedzy po tym, jak został pokonany i niemal zginął w pojedynku z innym akolitą. To właśnie podczas przeglądania archiwów Bane odkrył tajniki prawdziwej potęgi ciemnej strony, a także historię starożytnych Sithów. Zagłębiając się coraz bardziej, Bane zaczął kwestionować kierunek, w jakim podążało Bractwo Ciemności w ostatniej dekadzie nowych wojen Sithów. Bractwo Ciemności było organizacją, która powstała około tysiąc dziesięć lat przed bitwą o Yavin.
Jej założycielem był Skere Kaan, niegdyś mistrz Jedi, który następnie stał się Mrocznym Lordem Sithów. Bractwo osiągnęło swoją potęgę, eliminując najgroźniejszych i najpotężniejszych lordów Sithów w galaktyce i przywłaszczając sobie ich światy. Było to możliwe tylko dzięki temu, że niegdyś potężne imperium Sithów uległo rozpadowi na przestrzeni lat. Kaan nie był jednak na tyle potężny, aby samodzielnie sprawować przywództwo nad bractwem. Zamiast podążać drogą obraną przez dawnych lordów Sithów, Kaan przekazał część władzy swoim najpotężniejszym konkurentom i sojusznikom. Stąd też bractwo podlegało Radzie Sithów, a nie pojedynczemu liderowi, choć de facto to Kaan był nieformalną głową bractwa. Kaan ogłosił, że wszyscy są równi w Bractwie Ciemności, co Bane uznał za absurdalne. Po zapoznaniu się z wieloma lekturami z przestrzeni tysięcy lat, doszedł do przekonania, że bractwo jest z natury wadliwe i zarządzane przez pozorantów, którzy odwrócili się od starożytnych tradycji i praktyk Sithów. Dla Bane'a bractwo doprowadziło do sytuacji, w której prawdziwy potencjał ciemnej strony był nieosiągalny, nie tylko dla niego samego, ale dla każdego lorda Sithów istniejącego w tamtym czasie. Uważał, że bractwo zaniechało swoje oddanie się ciemnej stronie i wpajało błędne przekonanie stawiające większe dobro zakonu nad samą ciemną stroną mocy. W ten sposób uniemożliwiając Sithom osiągnięcie pełnego potencjału. Z tego względu kontynuował naukę w Akademii, wzbogacając się o kolejne zapisy z ery starożytnych Sithów. Bane robił dokładnie to, co potępiało samo bractwo, które uważało, że stare nauki nie mają już zastosowania w teraźniejszości. Antyczne źródła, takie jak Korriban, nie posiadają żadnej przydatnej wiedzy. Z tego też powodu mistrzowie ponownie nakazali Bane'owi zaprzestania studiowania starożytnych tekstów, co utrwaliło Bane'a w jego przekonaniach co do całego bractwa. Bane, ogarnięty gniewem, opuścił Akademię, aby udać się do Doliny Mrocznych Lordów na Korriban i tam szukać odpowiedzi i wskazówek zawartych w grobowcach starożytnych lordów. Bane jednak niczego tam nie znalazł i uznał, że było to spowodowane faktem, że starożytni Sithowie uznali obecnych Sithów z bractwa za niegodziwych. Bane porzucił bractwo, przyjął tytuł Dartha i udał się na Lichon, ojczyznę wymarłej rasy Rakata, w celu odkrycia prawdziwej natury ciemnej strony, ponieważ to Rakatanie byli pierwszymi użytkownikami ciemnej strony w galaktyce. Po wylądowaniu na planecie poczuł znacznie silniejsze połączenie z ciemną stroną niż na samym Korribanie, co jeszcze bardziej utwierdziło go w przekonaniu, że działania bractwa były błędne. Zlokalizował świątynię Rakatan i odczuł, że wewnątrz kryje się potężna siła.
Przeszukując świątynię, Bane odnalazł holokron, który został stworzony przez Lorda Sithów Dartha Revana tysiące lat temu. Zawierał on nauki Revana dotyczące ciemnej strony mocy. I to właśnie ten holokron odegrał kluczową rolę w kreacji zasady dwóch. Wiedza zawarta w holokronie potwierdziła i rozszerzyła to, co Bane sam wywnioskował z materiałów zgromadzonych w archiwach na Korribanie. Darth Revan nauczał w swoim holokronie, że użytkownik ciemnej strony jest zobowiązany do służenia ciemnej stronie. Powinien pożądać jej mocy i dążyć do uzyskania jej potęgi bez żadnego wahania czy zastrzeżeń. Ponadto Mroczny Lord Sithów podkreślił, że ten, kto całkowicie odda się ciemnej stronie, jest zobowiązany do zachowania i utrzymania całej jej potęgi. To wyzwanie wynikało z faktu, że naturą ciemnej strony jest rywalizacja i konflikt, które choć stanowiły siłę Sithów, były również ich największą słabością. Z tego też powodu Revan uważał, że mistrz, który szkoli więcej niż jednego ucznia, jest głupcem. Nieuniknionym rezultatem takiego podejścia byłby scenariusz, w którym uczniowie połączyliby swoje siły i razem obalili swojego mistrza. Konsekwencje tego byłyby niszczycielskie dla Sithów, ponieważ nowi mroczni lordowie nigdy nie byliby tak silni i potężni, jak ci, których zastąpili. Doprowadziłoby to ostatecznie do zagłady całego zakonu Sithów. Dlatego może być tylko jeden mroczny lord. Nad Sithami musi panować tylko jeden przywódca, ucieleśnienie siły i potęgi ciemnej strony. Gdy ten osłabnie, inny musi przejąć po nim władzę. Tylko silni rządzą, zaś słabi służą. Ewidentnie nauki Dartha Revana miały znaczący wpływ na Dartha Bane'a. Wnioski wyciągnięte z informacji zawartych w holokronie całkowicie pokrywały się z tym, czego Bane był świadkiem na Korribanie, a zwłaszcza zmowy i sojusze zawierane przez słabszych Sithów w celu wyeliminowania tych silniejszych. Utwierdziło go to w przekonaniu, że Bractwo Ciemności musi zostać całkowicie zniszczone i zastąpione, aby Sithowie mogli przetrwać. Wykorzystując to, czego nauczył się z holokronu Revana, Darth Bane zobowiązał się zniszczyć Bractwo. Co udało mu się osiągnąć poprzez manipulację przebiegiem wydarzeń w finałowym konflikcie Nowych Wojen Sithów, w siódmej bitwie o Ruusan. W trakcie bitwy Bane przedstawił Kaanowi jedną z technik, których nauczył się z holokronu Revana. Bombę myśli, która mogła pochłonąć i uwięzić duszę wszystkich w promieniu wybuchu, łącznie z samymi jej twórcami.
Kaan desperacko chciał jak najszybciej zakończyć wojnę i łudził się, że on i pozostali Sithowie będą wystarczająco silni, aby przetrwać detonację bomby myśli. Bane oddalił się na bezpieczną odległość, podczas gdy pozostali Sithowie przeprowadzili rytuał, popełniając tym samym zbiorowe samobójstwo, jednocześnie zabierając ze sobą setkę Jedi. Po zlikwidowaniu całego Bractwa Ciemności, Bane przyjął własnego ucznia, Darth Zannah, i przystąpił do realizacji swojego planu zniszczenia zakonu Jedi wraz z Republiką, przy okazji uczyniając Sithów władcami galaktyki. Aby uniknąć przyszłych konfliktów pomiędzy żądnymi władzy Sithami, których naturalnym stanem była rywalizacja i spory, Darth Bane stworzył Zasadę Dwóch. W ten sposób zapewnił, że Sithowie oddadzą się służbie ciemnej stronie. Obowiązująca hierarchia oparta na jednym mistrzu i jednym uczniu gwarantowała, że cykl przekazywania władzy, w którym uczeń przejmował tytuł mistrza dopiero wtedy, gdy stał się wystarczająco silny w ciemnej stronie, pozwalał Sithom zwiększać swoją potęgę na przestrzeni kolejnych lat. To podejście okazało się sukcesem. Sithowie po stuleciach ukrywania się w cieniu ponownie wrócili na tron galaktyki, dzięki Darthowi Sidiousowi. Jednak kiedy Darth Vader zabił Sidiousa, po tym jak został odkupiony przez swojego syna, ostatnia dwójka Sithów zginęła. W rezultacie nie było innych, którzy mogli kontynuować tradycje i nauki Sithów. Zasada dwóch została w istocie unicestwiona. Czy koncepcja Bane'a była skutecznym planem na zagładę Jedi i Republiki? Odpowiedź pozostawiam wam. Dajcie znać w komentarzach. Zachęcam do subskrybowania kanału Moraband oraz zajrzenia na Patronite po więcej materiałów z uniwersum Star Wars. Do usłyszenia i niech moc będzie z wami.